Musimy znaleźć klucz, żeby się stąd wydostać. Strasznie tu. Oj, co to za sejfy? Są na nich kłódki. Tu jest wszystko pozamykane. Patrz, na tym pudełku jest narysowany klucz. Zobaczmy, co jest w środku. Świetny pomysł. Zamierzam zaraz wyjąć klucz. Coś tam się rusza. I nie są to cukierki. Znalazłam klucz. To straszne, to była miska z robalami. Dobra, przynajmniej mam klucz. Sprawdźmy, co jest w sejfie. Tajemnica jest taka intrygująca. O matko! Kto śmie mi przeszkadzać? Dan, w sejfie jest krzycząca głowa. Zaraz się nią zajmę. Zamknij drzwi! O matko Mija, obroń mnie! A nie mówiłam? Spójrz, jest nowe pudełko. Teraz ty sprawdź, co jest w środku. Boję się i jednocześnie jestem ciekawy. Oj! Nie zjadajcie mnie, proszę! Przepraszam, panie wężu, nie chcę ci przeszkadzać. Może tutaj leży klucz. Brr, co za ohyda! To straszne! Hurra, mam klucz! Zaraz otworzymy sejf. Mam przeczucie, że będzie tam klucz do tego pomieszczenia. O nie! <laughs> No i jak ci się podoba taki klucz, Dan? Podoba ci się? Wybrałeś sejf z psikusem. Lepiej zajrzyj do skrzynki, znowu pojawiła się nowa. No to zaraz się dowiem, co jest w środku. Fuj, jest tu coś niezrozumiałego, coś oślizgłego. O mamo, mam nadzieję, że to nie smarki. Błagam, tylko nie smarki. O, znalazłam klucz. Oto on. Fuj, to obrzydliwe, to naprawdę były smarki.
Okay.
Dobra, zapomnijmy o tym, otwieram sejf. A kuku, kto tam jest? A, rany! Atakują mnie nietoperze! Patrz, nowe pudełko. Muszę znaleźć klucz. Czy tu jest coś żywego i oślizgłego? Nie wiem, co to jest, ale nie czuję się z tym dobrze. W dotyku jak mózg. Ale myślę, że to tylko moja wyobraźnia. O, jest klucz! Dojdź do siebie, a ja w tym czasie otworzę sejf. Ciekawe, co jest w środku. Ale słodko, mały wózek. I co za kruszynka tam leży? O mamo! To szkielet! Wywal to szybko! Skrzynka znowu się zmieniła. Za niedługo stąd wyjdziemy. Moja kolej. Co tam jest? Coś miękkiego i kwadratowego. Myślę, że klucz jest w środku. Będę musiała rozerwać tę galaretkę. O jeny, jak ciężko to zrobić. Aj! Ale jestem silna i dam radę.
Hurra, udało się. Jeszcze troszkę. Mamy klucz! Moje ręce są teraz takie śliskie. Co jest w sejfie? Den! Pomocy! To coś mnie wciąga! Nie pozwolę na to! Już po wszystkim, uspokój się. Uratowałem cię. Nie no, nie chcę sprawdzać pudła. Dobra. Moja kolej. O nie! Boję się gryzoni! Panie szczurze, ja chcę tylko klucz. Proszę, nie gryź mnie. Chyba znalazłem kluczyk. O nie! To jest to, czego się najbardziej boję, szczury! Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Oto on, hurra!
Okay.
Dobra.
All right, all right, all right.
Otwieram. A, Mia! Co to za płyn? To nie było miłe. To ma czerwony kolor! To jest krew! Słabo mi. Mia, obudź się! No dalej, weź się w garść. Teraz ty wyciągasz klucz. Dobrze, nie ma problemu. W środku na pewno nie powinno być niczego paskudnego. Mam nadzieję. Coś okrągłego i sprężystego. Czuję się, jakbym otwierała czyjąś głowę. Miękko. Nawet mi się podoba. O, jest i kluczyk. Trzeba szybko otworzyć sejf. I co tu jest? Jakiś przycisk. Den, może go naciśniesz? Lepiej ty. No dobra, naciskam. Co ma się stać? O rany, Den, co to jest? Oblewają mnie jakimś płynem. Mam nadzieję, że to czekolada. Wystarczy! O, Den, jest nowe pudło. Otwieraj.
Really?
Tak się cieszę. Dobra, zaraz się dowiemy, co jest w środku. Coś tu się rusza. Ale gdzie jest klucz? Gdzieś blisko. O, znalazłem go! Ale co było w środku? O nie! Jedyną rzeczą, której boję się bardziej niż szczurów, są gigantyczne karaluchy! Jest wielkości mojego palca. Muszę o tym zapomnieć, otwieram sejf. Ojej, Mia! Próbuję się nie ruszać, ale mam na sobie wielkiego włochatego pająka! Zdejmij go! Den, to super wielki pająk! To koniec, on mnie zje! Muszę spisać testament. Chyba dałem radę się go pozbyć. To było straszne. Sprawdzaj nowe pudło. Znowu? Dobra. Fuj, coś oślizgłego. Dlaczego ciągle dostaję paskudne rzeczy? Dobra, skupmy się na kluczu.
W dotyku jak jakieś błoto. Ochyda. Nie ma zapachu, to dobrze. O, znalazłam klucz. To nie to, o czym myślałam, to czekolada. Całkiem smaczna. Przynajmniej coś miłego. Trzeba otworzyć sejf. Tam na pewno jest klucz. W środku musi być coś fajnego. A nie mówiłam? W środku jest dynia. Nic nam nie zrobi. A co jest w środku? Mija, w środku jest klucz. To na pewno klucz od kraty. Musimy się stąd wydostać. Hurra, wyjdziemy z tego okropnego miejsca. Mam nadzieję, że zapomnę o tym jako złym śnie. I co? Klucz pasuje. Hurra, wiejemy stąd! Telefon, ale dostanie go ten, kto najlepiej narysuje. Czas start. Ej, Mary, masz coś pod nosem. Nie, no Ben, to wcale nie jest śmieszne. A ja myślę, że nawet bardzo. Dobra, wydrapię piórem nowy telefon. Oj, złamało się. Muszę znaleźć coś innego. Co? Kurczak? Śmierdząca skarpeta? Fu, co za ohyda. Co to takiego? Jakoś mi słabo. Ups, przepraszam, Jane, nie zrobiłem tego celowo. Szukam dalej. Papierki, cukierki, monety. O, idealnie. Właśnie tym wydrapię mój nowy telefon. Jeszcze kilka szczegółów. Wspaniale. Idealnie. Dziękuję, monetko.
Check it out.
Mary, jak tam u ciebie? U mnie? Zaraz zacznę rysować. Tylko że już zapomniałam, co mamy rysować. A, no tak, telefon. Najważniejsze, żeby było widać, że to telefon. Ben, co o tym myślisz? To twój rysunek? Jestem tu. Zapomnieliście o mnie? Co? Co wy tam narysowaliście? Kurczę, ja nic nie zdążyłam. Moje pióro. A ja pracowałem całą noc, czas minął. Nie zdążyłam nic narysować. Daj sobie spokój. Mam pomysł. Zamień rysunki Bena i mój. Mary, co tam masz? Oto moja praca. Niesamowite, Mary, Ben. Proszę spojrzeć i ocenić. Beznadzieja. Co? Zamieniłaś rysunki? No i co z tego? Dzięki temu iPhone'ik jest mój. Bla, bla, bla. Muszę pstryknąć foteczkę. Co? To jakaś stara cegła. Zwariowaliście? Nową nagrodą jest Barbie. Podoba się? Fajna, co? Dziewczyny, co z wami? Obudźcie się. To nie taka zwykła Barbie. Spójrzcie, to jest tort Barbie. Widzę, że jesteście podekscytowani. No dobrze, w takim razie uruchomię czas i zaczynamy. Okej, tylko jak mam malować maszyną z cukierkami? Może trzeba zjeść cukierka i wtedy przyjdzie inspiracja. To guma. Mogę jej używać jak plasteliny.
Okej. Ale super. Fajnie mi to wychodzi. Ben, co ty na to? No pięknie, ślicznotko. Ja też zrobię równie dobry rysunek. To będzie głowa? Dobra, potrzebuję więcej gumy. Z tych czerwonych będzie świetna sukienka. Odlot. Mary, co o tym myślisz? Starałem się. Fu, Ben, to wygląda jak potwór, a nie Barbie. Ale fajnie, udało mi się otworzyć to urządzenie. Muszę przerzuć jak najwięcej gumy. Okej. Ta ilość gumy powinna wystarczyć. Ten kawałek ugniatamy i kładziemy tutaj. A potem ten tutaj. Okej, świetnie. O nie! Gdzie są moje okulary? Co to za obrzydlistwo? Ben, to ty? Gdzie są moje okulary? Ach, moje okulary są pokryte gumą. Ochyda. Fu! Jane, zabierz tę gumę z twarzy. Czas dobiegł końca. Co zrobiliście? Jane, zaprezentuj swoją pracę. Proszę, oto ona. No znowu jakieś bazgroły. To totalna porażka. A ty co masz, Mary? No, twój rysunek jest niesamowity. A co ma Ben? Ben chyba nie chce tortu, więc nagroda wędruje do Mary. Zasłużyłaś na nią. Hurra! Jestem najlepsza w Barbie. Spróbuję kawałek. To jest pyszne. I jeszcze kawałeczek. Słuchajcie, to jest prawdziwa uczta. Ten tort jest tak dobry, że nie mogę się oderwać. No normalnie palce lizać. Zjem wszyściutko. Możemy dostać kawałek. No dobra, częstujcie się, ale zostawcie coś dla mnie. Dzięki. Oto i nowa nagroda, zestaw kosmetyków. Dziewczyny, będziecie zachwycone. A będą jakieś nagrody dla mnie? Dobra, narysuję dla zabawy. Czas start, zaczynajcie. Czyli trzeba rysować kredkami świecowymi? To bułka z masłem. Okej, trzeba narysować kontury, potem kilka szczegółów tutaj, dodamy serce. Wychodzi naprawdę dobrze. Dziewczyny, ocencie proszę mój rysunek, jest piękny, prawda? Nikt nie narysuje lepiej ode mnie. Zaraz pokażę wam swoje umiejętności. Co? To ja zaraz pokażę, kto tu ma większy talent.
Bingo!
Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co tracić czas na kolorowanie, skoro można zetrzeć kredkę na tarce?
Look!
Przykryć ją drugim kawałkiem papieru i przeprasować gorącym żelazkiem, aby stopić kredkę. Widzicie, jakie to proste?
Zajmuje kilka sekund. Teraz też coś wymyślę. Wiem, mam tu wrzątek. Aj! I kredki. Po prostu połamię kredki i wrzucę je do gorącej wody. Wtedy się w niej rozpuszczą i zamienią w farby. Potrafię kolorować szybciej niż Mary. Zobaczcie. A nie mówiłam? Naprawdę podoba mi się to, jak to wychodzi. Super. Ojej, co to za zapach? Mary, wszystko w porządku? O nie! Wszystko mi się spaliło. Zamyśliłam się i zapomniałam o żelazku. Co ja mam teraz zrobić? Odsuńcie się! Mary, uważaj! O nie! Moja farba rozlała się po całym rysunku. Jest zniszczony. Czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. Pierwsza jest Mary. OMG! To abstrakcja, ale nie o to mi chodziło. A co ma Jane? Znowu jakieś bazgroły, to nawet śmiesznie wygląda. Może Ben mnie zachwyci. Wow, no to arcydzieło! Nie mogę w to uwierzyć.
Hej!
Zestaw do makijażu idzie do ciebie, kolego. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem. Mary, chcesz może makijaż? Jane, ty też chcesz? Dziewczyny, już mi się kręci w głowie.
Bingo!
Ale mam pomysł. Zrobię wam makijaże w tym samym czasie. Dobra? Gotowe! Co wy na to? Starałem się. Ben, co ty zrobiłeś? Zrobiłeś ze mnie straszydło. No przepraszam. Ups. No dobrze, moje dzieciaki. Mam dla was nowy prezent. Tego kociaka. Widzę po waszych minach, że podoba wam się nagroda, więc zaczynajcie rysować.
Oh my.
Mary, jesteś dziś taka piękna. Oj, to znaczy piękna jak zwykle. Dobrze, mamy narysować kota słodkim żelem? To bułka z masłem. Oczy, uszy, ciałko, łapki. W porządku, skończyłem. Dlaczego się śmiejecie? Ponieważ najwyraźniej opuściłeś zajęcia, na których uczyliśmy się rysować kotki. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Spróbujmy. Jakie kwaśne! Chcę spróbować więcej. Jakie dobre. Dlaczego wszyscy milczą? Ten żel jest taki pyszniutki. On jest do rysowania, a nie do jedzenia. Pokażę wam, jak się rysuje kotka. Bo Mary zaraz nie będzie miała czym rysować. <laughs> Haha. Oto mój kotek. Jest gotowy. Dobrze, czas minął. Czekam na wasze prace. Mary, naprawdę wszystko zjadłaś i nie narysowałaś żadnego obrazka. Dobrze, pokazujemy. Ben, co tam masz?
No, tak sobie. Rozumiem, że Mary nic nie ma. A co pokaże mi Jane? Wow, no to jest oryginalne. Ładny kotek, brawo. Hurra! Wygrałam! Jaki słodki kotek! Nazwę cię Puszek, ponieważ jesteś miękki i milutki. Po prostu uroczy. Jane, myślę, że twój kotek chce być mój. Chodź do mnie, koteczku.